Dźwięki, które wydaję, każdy z Was może wydawać. Bardzo proste, tak? To jest kwestia praktyki. Osobiście nie pracowałem nigdy z dźwiękiem i nie wyszkalałem się w żaden specjalny sposób. Nie chodziłem nigdy do żadnego nauczyciela ani nic takiego. Wiadomo, byłem u mnichów parę miesięcy tu i tam, ale oni nie uczą, jak używać głosu. Oni ci dają po prostu mantrę, oni ci dają jeden dźwięk i oni mówią: idź i praktykuj. I w pełni rozumiem, dlaczego oni to robią, ponieważ praktykując, uczymy się, obserwując w uważności to, co robimy, uczymy się. Uczymy się na temat swojego ciała, uczymy się komunikować z nim i uczymy się, jak ono funkcjonuje. Dźwięki, które teraz wydaję, nauczyłem się na przestrzeni zaledwie 2 lat. 2 lata temu moja praca z energią wyglądała w taki sposób, że była całkiem w ciszy. Nie wydawałem żadnych dźwięków, nie robiłem żadnego wprowadzenia. Po prostu mówiłem, żeby osoba się położyła, kładłem ręce i to było wszystko. Ale u każdej osoby sposób, w jaki pracuje z energią, sposób, w jaki ta energia ewoluuje, jest indywidualny. Tak jak każdy z nas ma inne ciała, inny charakter, tak też i nasze predyspozycje są inne. Jeden lubi koszykówkę, drugi lubi piłkę nożną. No i dokładnie tak samo jest z energią. Mam paru osób, które uczę właśnie, jak pracować z energią, bo właśnie u niektórych to idzie właśnie ścieżką dźwięku.